Moi kochani, śmierć Jezusa sprawia, że Łukasz i Kleofas pragną uciec z miejsca, które je przypomina. Pragną zmienić otoczenie, by móc zapomnieć o tym nieprzyjemnym wydarzeniu, by ukoić ból i swoje rozgoryczenie. W drodze do Emaus, kiedy ze sobą rozmawiają, kiedy opowiadają o swoich porażkach związanych z przebywaniem w tym miejscu, jakim była Jerozolima, o tym, że wiązali nadzieję ze swoim powołaniem, pójściem za Chrystusem, o tym, że On umarł na krzyżu ich po ludzku sądząc zostawił. W tym momencie, kiedy ze sobą rozmawiają, nawet dochodzi między nimi do jakiejś kłótni, przyłącza się wędrowiec. Jezus, którego nie rozpoznają. I zaczynają opowiadać temu człowiekowi tą całą historię, która stała się częścią ich życia. Jak spotkali Jezusa, jak z nimi rozmawiali, jak wiązali z Nim pewne nadzieje, które zostały przerwane. Opowiadają o pustym grobie, a Jezus pozwala uczniom wypowiedzieć się do końca. Cały czas ich słucha, poświęca im wiele czasu na to, by mogli wyrzucić z siebie to wszystko, co w nich siedzi, co ich boli. Zastanówmy się, moi kochani, w jaki sposób słuchamy innych. Człowiek zawsze czuje się upokorzony, jeżeli nie wysłuchamy go do końca. Jeżeli go potępiamy, osądzamy lub nie bierzemy poważnie tego, co chce nam powiedzieć. By pomóc człowiekowi w jego sytuacji cierpienia i zawodu, trzeba go najpierw cierpliwie wysłuchać. A niestety nam niejednokrotnie tej cierpliwości brakuje. Człowiek w dzisiejszym świecie, który wiecznie się spieszy, czy ma czas na to, by wsłuchać się to, co ma do powiedzenia jego mąż, żona, dzieci? Czy pozwalam innym się wypowiedzieć?
A może przygniatam ich pouczeniami, swoimi mądrościami, upomnieniami czy narzekaniem? Czy słyszę rzeczywiście to, co faktycznie wypowiadają, czy jedynie to, co chcę usłyszeć? Podejmujemy również pytanie Jezusa z dzisiejszej Ewangelii, które zadaje swoim uczniom. Cóż to za rozmowy prowadzicie ze sobą w drodze? Zobaczmy, co jest przedmiotem naszych codziennych rozmów. Tych w domu, w miejscu pracy. Ile jest takich rozmów między nami, które nas budują, wnoszą w nasze życie pokój, miłość, wlewają nadzieję. Takich rozmów, kiedy czujemy się bardziej dowartościowani, pewni, kochani. A ile jest takich rozmów o byle czym? Rozmów, które są obmową, które dzielą nas, wprowadzają niepokój i zamęt w nasze codzienne życie. Czy poprzez nasze rozmowy nie wylewamy swojej żółci i nie zarażamy innych swoim zgorzknieniem, niezadowoleniem czy żalem? Przeżywamy dzisiaj niedzielę biblijną, która zachęca każdego z nas, byśmy, tak jak już powiedziałem, przed mszą świętą jak najczęściej sięgali po tę księgę życia, którą jest Pismo Święte. Czytając je ze zrozumieniem, rozważając, konfrontując z nim swoje codzienne życie, a także korzystając z niego przy naszej codziennej modlitwie. W każdej sytuacji życiowej warto, naprawdę warto przemówić słowom Pisma Świętego. Wtedy historia życia i problemy, którymi żyjemy, mogą nam ukazać się w całkiem innym świetle. Uważne słuchanie słowa i działanie Ducha Świętego sprawia, że nasze serca, tak jak serca uczniów z dzisiejszej Ewangelii, mogą na nowo zapłonąć żarem Bożej miłości. Te negatywne uczucia i emocje, którymi kierowali się na początku w drodze uczniowie Łukasz i Kleofas, ucichły.
Ale wcale nie dlatego, że zostały stłumione, tylko że zostały właściwie rozpoznane i rozjaśnione przez obecność Pana Jezusa, który najpierw ich słucha, później towarzyszy im w tej drodze, wyjaśnia im Pisma, ma dla nich cierpliwość, poświęca im swój czas, okazuje zrozumienie. I jest nim, jest im, z nim tak dobrze, że pragną, by pozostał z nimi jak najdłużej, zapraszając go na wspólny posiłek. Wspólne posiłki to przecież ulubiony sposób przebywania Pana Jezusa z ludźmi. Te wspólne posiłki to także symbol jedności i bliskości. I tutaj również pragnę Was zachęcić, drodzy bracia i siostry, byśmy zasiadając do wspólnych posiłków pamiętali o tym, że stół, przy którym siadamy, przy którym spożywamy obiad, kolację czy śniadanie, był tym miejscem naszych rozmów, wymiany zdań, poświęcenia sobie czasu. Szczególnie już w niedzielę, kiedy jemy ze sobą obiad. Jezus przy posiłku wykonuje cztery proste czynności. Bierze chleb, odmawia błogosławieństwo, łamie go i daje uczniom. Tak również i dzisiaj nam. Ten chleb pragnie rozdawać, bo każda Eucharystia, w której uczestniczymy, jest przedłużeniem tego posiłku z Emaus. Każda Eucharystia jest kontynuacją tych posiłków, w których uczestniczył Pan Jezus i podczas których ukazywał ludziom dobroć i miłość Pana Boga. I pytanie, czy Eucharystia stanowi centrum mojego życia i kształtuje je? Czy szczególnie teraz, w tym czasie zagrożenia epidemią koronawirusa, kiedy przez różne obostrzenia, restrykcje nie mieliśmy możliwości, by tutaj fizycznie być w Kościele, czy tej mszy świętej niedzielnej nam brakowało? A wiem, że w wielu wypadkach tak było. Czy jestem na niej obecny ciałem i duchem? Czy staram się w niej owocnie uczestniczyć? A może zegarkiem w ręku liczę czas kapłanowi, wyczekując słów: idźcie w pokoju Chrystusa.
Prośmy w tę niedzielę biblijną, byśmy słuchając Słowa Bożego i karmiąc się ciałem Chrystusa, który pragnie nas umacniać każdego dnia, te słowa, które dzisiaj nam towarzyszą. Panie Jezu, daj nam zrozumieć Pisma, niech pała nasze serce, gdy Ty do nas mówisz, uczynili słowami naszej codziennej modlitwy. Amen.